I nie wstawiłeś mu ten? Czy to twój samochód, czy to nie twój samochód?
Kurwa. Mamy pana.
Dobra, spierdalaj stamtąd, kurwa.
Musisz wjechać do tuningu, naprawić opony.
Musimy, kurwa, musimy zajebać nowy samochód. Tą ciężarówkę najlepiej, kurwa.
Trzeba zajebać samolot, kurwa.
Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you?
O kurwa.
Thank you, sir. Your spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield.
<laughs> Słyszałem.
Na czterech przebitych.
O kurwa.
O!
<clears throat>
Co to?
Ja zrzuciłem raz.
Killer misiek się wysadza.
Ja do przodu raz rzuciłem, raz do tyłu i akurat jechałeś i wyjebało, kurwa.
I chuj.
No ładnie.
<laughs>
Ja, ale film. No i chuj.
I chuj.
Ty, kurwa, ej.
Ty gnoju, kurwa.
Strzelają do mnie. Znowu strzelają.
Sorry.
<laughs> Sorry też.
<laughs> Dobra, dawaj.
Ej. Zajebałem super bryczkę.
Gosiaczek teraz prowadzi. Gosiaczek prowadzi, kurwa. Dawaj, Gosiaczek. Szkoda, że nie słyszysz, kurwa. Dawaj, killer. Gdzieś ty jest?
On rodzinnym samochodem chce.
Tu przyjechałem super. <laughs>
Co to, kurwa? Jedź, jedź!
Czekaj. Czekaj, czekaj.
Zaraz mnie rozpierdolą. Wchodź, killer.
O, nie zajebał.
Nie idzie.
<laughs> No nie wiedział, co robi.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Na pakę wlazłem.
<laughs> Znowu Gosiaczek wyszedł, kurwa.
I jedziemy z nimi.
Zapierdalaj! Zapierdalaj!
Biegnę, kurwa, aż normalnie.
Jedź!
Jedź, kurwa. To ty, Rafcio, jesteś.
I chuj.
Ty żeś miał kierownicę, ty baranie.
Kto jo?
No.
Co ty dupcys? O kurwa mać.
<laughs> Ty nie wiedziałeś.
No ja, no jak tego kurwa nie widzisz.
A ten siedzi i zapierdalaj, kurwa.
Kto siedzi?
Ten siedzi.
<laughs> Dobra, dawaj kurwa do środka.
Nie no, przegiąłeś pałę, kurwa, ja pierdolę.
Jebane.
Ależ dojebał po flecie, ja pierdolę.
Czekaj, ja sobie muszę w ustawieniach coś pozmieniać.
Jedź, jedź, a siedzi w aucie za kierownicą, kurwa.
<laughs>
Ja. Co za film. Dobra, bierzemy ten samolot.
Czekaj, daj mi chwilę.
Albo tego bierz, Buzzarda, kurwa.
Tak jakby skoczył.
<clears throat>
Ja siadam z tyłu, kurwa, najlepiej. Idę z tyłu?
Dawaj ty, Ralfik.
Rafik, wyłaź z auta.
No.
Dawaj tu do tego.
No byłaś, kurwa, chuju. No, czekaj, czekaj.
Dobra, dobra, siadamy, siadamy, siadamy.
No dajesz.
Kurwa, jego mać.
No kurwa, właź, chuju! Dobra, dajesz.
Jedziesz, kurwa.
O, o.